Na program Darz Bór zaprasza dystrybutor sprzętu dla myśliwych i strzelców firma Kaliber.
Zimowego polowania ciąg dalszy. Zima była na Pomorzu Zachodnim całkiem fajna. Zostało jeszcze trochę śniegu gdzieniegdzie. Napadało go dużo, ale przyszła odwilż. Mimo wszystko ten śnieg pośród drzew gdzieś leży, a dzięki temu polowanie z podchodu jest troszeczkę łatwiejsze. Widać dalej, chociaż tropić trudniej, bo w większości przypadków stare ślady. Natomiast my dzisiaj wybieramy się znowu na spacer pochodzić za jeleniami. A co z tego wyniknie, zobaczycie już za chwilę w kolejnym odcinku programu łowieckiego Darz Bór.
Na program zaprasza producent urządzeń termowizyjnych firma Infiray.
Dzisiaj wybieram się na polowanie, ale przy okazji chciałem się pochwalić Wam pewnym faktem. Otóż, jak wiecie dobrze, zajmuję się także gotowaniem i posiadam food trucka. No to teraz muszę Wam powiedzieć, że niekoniecznie musicie, będąc na Pomorzu Zachodnim, zaglądać tylko do naszego food trucka. Obecnie mamy także swój stały punkt w Szczecinie. Otworzyliśmy bar, bar z burgerami, innymi dobrymi rzeczami z dziczyzny i serdecznie Was zapraszam. Jeżeli będziecie tylko w okolicy Szczecina albo w samym Szczecinie, wpadajcie do nas, przyjdźcie zjeść, zobaczcie, jak wygląda nasze miejsce. Oczywiście jeszcze troszeczkę wymaga poprawy wystrój, znaczy będzie na pewno bardzo łowiecki, bardzo związany z różnymi rzeczami dotyczącymi strzelania, dobrego jedzenia i historii tego, co robiliśmy przez ostatnie parę lat właśnie w kwestii związanej z jedzeniem i promocją dziczyzny. I takie miejsce, gdzie można zjeść praktycznie wszystko w stu procentach z dziczyzny, jest już w Szczecinie. No i zachęcam Was do tego, jeżeli będziecie tylko, zapraszam Was, wpadajcie. Jesteśmy w samym centrum Szczecina, przy najstarszym kinie na świecie, więc to też jest taki bardzo rozpoznawalny punkt.
Aleja Wojska Polskiego cztery, więc to tak trochę prywaty. Jeżeli macie ochotę zjeść bardzo dobrego burgera, jakąś sałatkę steka z jelenia albo bigos po myśliwsku lub zupę gulaszową z dzika i jelenia, to właśnie jest to miejsce, gdzie, gdzie możecie e, przyjść, przyjechać, no i spotkać się też tam ze mną, bo jestem tam prawie codziennie, więc e, myślę, że będzie okazja, żeby porozmawiać, przekąsić coś dobrego, no i e, poczuć ten klimat dzikiego jedzenia. Dobra, tyle o jedzeniu. A dzisiaj polowanie. No, polowanie też dla mnie jest właśnie po to, żeby zdobyć to najlepsze mięsko, a więc sarninę, a więc mięso z jelenia, czy też z dzika. I poluję głównie właśnie po to. Poluję także dlatego, że lubię być na łonie przy dzikiej przyrody i tutaj odpoczywam. Odpoczywam od tej całej pracy, od tego zgiełku miasta, tego wszystkiego. Chociaż powiem Wam, że kontakt z ludźmi, którzy przychodzą i pierwszy raz zjadają coś takiego właśnie dzikiego i są bardzo zaskoczeni, że to może tak smakować, jak to niektórzy mówią, spodziewali się całkiem czegoś innego, no i mówią, że będą wracać. To to jest naprawdę fantastyczne. A ja zawsze będę wracał do lasu po to, żeby właśnie zdobyć to wspaniałe, świeże, dobre, doskonałe mięso, z którym potrafię zrobić już coraz więcej. Chociaż cały czas się uczę i cały czas staram się udoskonalać swoje umiejętności i potrawy, które szykuję. Polowanie na jelenie, które dzisiaj sobie zaplanowałem i podchód, mam nadzieję, że będzie udany. Jesteśmy w terenie typowo leśnym, takim, gdzie będziemy szukać tych jeleni właśnie pośród jakichś większych kompleksów leśnych, miejsc takich trudniej dostępnych, ale także będziemy poruszali się gdzieś tam nad łąkami, no bo w tym okresie te jelenie cały czas gdzieś się poruszają. Pogoda może nie jest jakaś taka rewelacyjna, bo ciągle delikatnie siąpi deszczyk, ale mimo wszystko mam nadzieję taką, że uda nam się spotkać te jelenie, podejść gdzieś blisko, na tyle blisko, żeby można było oddać skuteczny strzał. W planie mamy łanie, cielęta, no i oczywiście byki. Jeżeli spotkamy jakiegoś ciekawego byka, no to pewnie też będę nim zainteresowany. Chociaż jak wiadomo, byki i cielęta możemy polować, polować na nie możemy dłużej, bo jeszcze po nowym roku, natomiast, czy tam do końca lutego. Natomiast jeśli chodzi o łanie, no to plan trzeba gonić i tych łań tutaj troszkę do odstrzału jeszcze mamy.
Problemem naszego terenu, o czym już pewnie wielokrotnie mówiłem, jest to, że nasz teren został rozdzielony przez trasę szybkiego ruchu S trzy. Jelenie, które bytowały gdzieś przy Zalewie Szczecińskim, kiedy przychodziła ta mocniejsza zima, koniec listopada, grudzień, przemieszczały się tutaj na nasz teren i było ich wtedy znacznie więcej. Natomiast ta eska, mimo że są przejścia nad tą drogą przygotowane dla dzikiej zwierzyny, to jednak niekoniecznie chcą z nich korzystać. Poza tym mamy tutaj drapieżniki, które doskonale wiedzą, że przy tych przejściach warto być i ta zwierzyna tam jest troszkę w takim większym niebezpieczeństwie. Wilki mocno patrolują właśnie tereny tych przejść, tych przesmyków. Widzimy to po tropach, które spotykamy, spotykaliśmy teraz, kiedy było więcej śniegu. No a także widzieliśmy tam różnego rodzaju szczątki saren, czy też czasami jelenia, które właśnie chciały przekroczyć tamtędy tą trasę S trzy, no a wilki sobie urządziły tam polowanie. My dzisiaj urządzamy sobie polowanie na obwodzie osiemdziesiąt pięć mojego koła łowieckiego Orlik w Szczecinie. No i tutaj będziemy troszkę dzisiaj chodzić. Chodzić, szukać, patrzeć, zaglądać. No i mam nadzieję, że uda nam się pokazać Wam, że jest tutaj zwierzyna i że uda nam się ją upolować. A co się wydarzy? Zobaczycie za chwilę. Idziemy na podchód. Przed nami sarny. Niestety ja już swój limit odstrzału saren na tym obwodzie mam wykonany. Być może jeszcze do końca sezonu polowań na sarny uda mi się otrzymać odstrzał na kolejne sztuki. Natomiast tym razem możemy sobie tylko je poobserwować, popatrzeć na nie i jakby, jak to się mówi, odpuścić. Natomiast fajnie jest już na samym początku polowania spotkać zwierzynę, popodglądać ją sobie. One też już nas widzą, ale jeszcze nie uciekają. Jesteśmy w miarę blisko. Mamy do tych saren tym razem Jakieś siedemdziesiąt metrów, więc są naprawdę blisko. Ale jakby wiedziały, że już nie mam w upoważnieniu do odstrzału ich wpisanych i czują się bezpieczne. Zawsze się zastanawiam, skąd one mogą to wiedzieć. Może nasz łowczy z nimi współpracuje, jakąś listę wywiesza? No, jednak poruszyłem się i dają dyla. Lustra zrobiły się mocno białe, rozszerzone i jedna sztuka uciekła, a druga zaraz przejdzie przez drogę. Nawet na starym śniegu można zauważyć tropy jeleni, jelenia, który tędy się przemieszczał i poszedł gdzieś sobie. Śnieg jest bardzo fajny, dlatego że podpowiada nam, można łatwiej tropić. Widzieliśmy odchody, teraz widzimy trop. Pytanie, gdzie te jelenie są? Zawsze trzeba szukać ich w takiej pogodzie, gdzie jest dużo świerów, trochę podszytu. Lubią tam sobie postać. Może na nie trafimy.
Chodzimy sobie po lesie i szukamy jeleni. Na razie bez efektu. Widzieliśmy tropy, spotkaliśmy też ślady pozostawione przez dziki. Dobra wiadomość jest taka, że na tym obwodzie już możemy polować na dziki. Jest chłodnia, w której będziemy mogli przechować tusze do badania, więc nawet jeżeli dzisiaj spotkamy tu jakiegoś dzika, no to też stanie się moim celem. Śnieg pokazuje, że ta zwierzyna cały czas gdzieś tutaj się kręci, natomiast nie trafiliśmy jeszcze do miejsca, gdzie, gdzie te jelenie gdzieś tutaj mogą być. Jest taka mała mgiełka na lesie, natomiast no, tylko gdzieś tam sarny widzieliśmy, a dzików ani jeleni jeszcze nie. Cały czas też czuję, że wiaterek zaczął się zmieniać i kręcić, więc musimy tak zmieniać kierunek naszego marszu, żeby ciągle być pod wiatr, albo żeby ten wiatr był lekko z boku i obchodzimy takie różne młodniki, e, zagajniki, czy też e, miejsca, gdzie jest pełno świerów, gdzie mogą właśnie przebywać jelenie, bo tam jest po prostu cieplej i bardziej sucho. E, pod gałęziami gdzieś i no, kamera termowizyjna ciągle w użyciu, bo staram się popatrzeć, czy gdzieś tam na przykład one nie leżą i podejść. No ale na razie bez efektu. Pierwsza część lasu przeszukana, właściwie otropiona. No i niestety jeleni nie było. Spotkaliśmy po drodze drzewko, które było mocno spałowane. Taką, można powiedzieć, witkę sosnową, która była obciążona mocno śniegiem i była Na drogę tak zwisała i tam było ostre spałowanie i tak przyglądaliśmy się tym młodnikom, gdzie tam byliśmy, ale niestety jeleni nie było. Teraz idziemy w drugie miejsce. Zabrałem ze sobą aferę. Często pytacie, czy, czy jest afera. No jest afera, no, cały czas, cały czas gdzieś tam. Zostaje w samochodzie i wyciągamy ją, wy-, wypuszczamy ją, kiedy potrzeba. Chociaż ostatnio rzadko potrzeba, bo wszystko udaje się e, odstrzelić i wszystko pada w ogniu. Natomiast zawsze jest gdzieś tam z nami na polowaniu i, i dzisiaj idzie z nami na spacer, e, na dalsze poszukiwanie jeleni. Więc zapraszamy. No i proszę, nowe miejsce i nowe tropy. Tym razem wilka i to bardzo duże. Widać, że nie są świeże. Tutaj jest kolejny i kolejny odcisk łapy. Tak naprawdę wcześniej, kiedy chodziliśmy po poprzedniej części lasu, nie było widać tam żadnych tropów, a tutaj proszę, spotkaliśmy. Widać, że to nie są świeże, natomiast jest tak, że te wilki tutaj są. No i odcisk tak potężnej łapy na pewno musi robić wrażenie i ten wilk raczej mały tutaj nie szedł. Jest to pojedynczy trop, ale w miejscu, gdzie stawiliśmy samochód, wcześniej też były przysypane takie starsze ślady i tam było już ich dwa, a więc dwa tropy. Być może było tak, że te wilki po prostu otrapiały sobie albo obchodziły gdzieś tutaj jelenie, bo one gdzieś tutaj zawsze się trzymają. Więc no co, one też są na polowaniu, więc one są, ja jestem, zobaczymy, komu się dzisiaj uda. Zastanawialiśmy się, w którą stronę pójść na skrzyżowaniu dróg. No i mieliśmy iść w tamtą stronę. No ale afera zatrzymała się i węszy w stronę tamtą. Wiaterek mamy taki skośny, więc możemy iść albo w jedną, albo w drugą stronę. Ale ona ewidentnie pokazuje nam, że gdzieś tam coś może być. Więc co? Słuchamy psiego nosa. Co nam szkodzi? Idziemy sprawdzić.
I co podpowiada psi nos? Psi nos mówi, że coś tam może być. Pytanie, czy będzie. Mhm. No i tutaj tropy są dużo większego jeszcze wilka, a na dodatek przy tych tropach wilka są też tropy borsuka, czyli borsuk jeszcze nie śpi. E, obeszliśmy kawał terenu, aferę znowu zostawiłem w samochodzie. E, no, aferynos się nie pomylił, tam gdzie pokazywał były sarny. No, ale na sarny niestety, ale tym razem nie możemy zapolować, więc idziemy zrobić ostatnie kółeczko, ostatnie miejsce do obejścia i mam nadzieję, że tam będą jelenie. Naszą wędrówkę po lesie y, robimy już w tej chwili po takich naprawdę e, mocnych zakamarkach. Zapuszczamy się, jak to się mówi, odmęty leśne, takie, gdzie bardzo rzadko zaglądają myśliwi. E, ze względu na to, że jest to trudny teren w ogóle do polowania. E, myślałem, że spotkamy tutaj jakąś zwierzynę i wypatrzymy ją gdzieś. Natomiast ani dzików, ani jeleni nie ma. Jest trochę tropów, które przecinają cały czas ten teren, ale w koło, jak obchodziliśmy te kwartały, to było sporo tropów wilka, który też jakby patrolował ten teren. Więc być może to jest powód tego, że, mm, że nie widzimy tej zwierzyny. Poza tym, idąc po tym roztapiającym się śniegu, też nas trochę słychać. Nie ma wiatru praktycznie rzecz biorąc, takiego mocno wiejącego, który powodowałby, że trochę zagłuszałby te nasze kroki. Za chwilę podejdziemy jeszcze kawałek takiego świera, postoimy tam chwilę, posłuchamy, czy w ogóle tutaj gdzieś coś się przemieszcza, bo jest to takie miejsce, gdzie ta zwierzyna bardzo często tutaj gdzieś przechodzi z jednej części do drugiej. Tam gdzieś pośród drzew i tego właśnie podszytu. Ma też takie góreczki, dołki, jest stary nasyp jak gdyby i ta zwierzyna gdzieś tam się trzyma, więc idziemy teraz powolutku i co chwilę będziemy sobie patrzeć. Być może jakieś dziki śpiące pod nawisami świerkowymi spotkamy, albo nie spotkamy niczego, co wydaje mi się coraz bardziej prawdopodobne. No i koniec dzisiejszego polowania, tej nierównej walki w topniejącym śniegu, ślizgających się butach i w ogóle. E, niestety nie spotkaliśmy jeleni, nie spotkaliśmy dzików. Sporo tropów, sporo miejsc takich, gdzie one urzędują w nocy zapewne. E, więc jeśli chodzi o dziki, to pewnie tutaj wrócimy w nocy. Skoro już można polować na tym obwodzie na dziki, to zapewne jeszcze przed świętami przydałby się jakiś e, świeży dziczek do tego, żeby przygotować jakieś specjały na święta. No a cóż, znowu się nie udało, znowu nie udało się dogonić tej zwierzyny, ale to nie jest tak, że po prostu za każdym razem, kiedy wychodzimy do lasu, to idziemy jak do sklepu po dziczyznę. Tylko trzeba troszkę włożyć wysiłku, czasu, żeby spotkać tego dzika, jelenia, sarnę i je upolować. Dzisiaj się nie udało, ale dziczyzna zawsze jest gdzieś pod ręką. A jak jesteście w Szczecinie, to pamiętajcie, zapraszam Was do mojej dzikiej kuchni, do lokalu, który przygotowaliśmy w samym centrum Szczecina, Wojska Polskiego cztery. Serdecznie Was zapraszam. No i zapraszam Was także już niedługo na kolejny odcinek programu łowieckiego Darz Bór. Dzisiaj się żegnamy, ale polowania cały czas siedzą mi w głowie i miło jest wyskoczyć do lasu, a jeszcze jak jest trochę śniegu przypruszone, to jest naprawdę fajnie. Emocje, przygoda, wszystko to zawsze jest na polowaniu. Pewnie następnym razem uda się coś opolować. I tego się trzymajmy. Do zobaczenia. Darz Bór.